Witajcie, z tej strony Hubert. Jest to kolejny odcinek na singlu. Nie wiem który, ale jest kolejny i w tym odcineczku akcja Obornik po polach. 9:30 rano, więc to może zaczynać. Dobra. Już, dobra, było 40 FPS-ów przez chwilę. Dobra, wiem, czym to jest spowodowane, zapomniałem tego, kurczę mać, zmienić, ale na następny odcinek postaram się już to oczywiście zmienić. W dzisiejszym odcinku będziemy rozrzucać obornik prosto z pola pod rzepaczek. Jak widać, trochę już rozwoziłem, ale to starym rozrzutnikiem było. I tam jak widać troszeczkę orka zaczęta, no bo trzeba było sprawdzić, jak przygrywa pług, go ustawić, czy nie za grubo pościela. Obornik sypnął, ale już jest dobrze, okazało się. Ej, więc no, jak widać, obornika jest bardzo dużo. Trzeba będzie go no, wybrać sporą ilość. No i jak tu widzicie, stoją już stary rozrzutniczek Warfamka. Stoi, no, nowy nabytek, tak można powiedzieć, czyli Gilbert Helios 15. Kurwa. I no już przyczepy spięte. Już wiem, przez co są te FPS-y słabe, zapomniałem tego zmienić. Mam grafikę może za mocno ustaloną, bo jak nie nagrywam, to mam 40-60 FPS-ów. A kiedyś było normalnie. No to już komp trochę zamulony, dobra. Wyję ten kejsior. Myślę, że no, da radę z tym Gilbertem. Kurczę. Nie widzieliście tego. Trzeba już trochę tego obornika rozwieść. W następnym odcineczku orka pod rzepak. A za dwa odcinki no uprawa i siew tego rzepaku najprawdopodobniej będzie. A potem jakieś tam talerzowanko czy coś w tym stylu. Z tych oto akcji wszystkich. Kurczę, ciasno tutaj. No i zacząłem no, robić wersję mapy Hubertowice V1.2. No trochę tam przerabiam V1, nie chce mi się... No, powiem tak, drugi raz już to zaczynam robić. Miała być V2, to niedługo po premierze, ale no... Kurwa, no... Sorry, ale no zapomniałem zmienić tych ustawień graficznych. Mam na medium czy na high, na maksymalnych mam.
Nie wiem, czy nie będzie nam case'a podrzucało. Czy tam się pomieścimy. Czemu nie ładowarką? No bo ładowarką już był obornik ładowany. Ładowareczką już obornik sobie ładowałem. Więc teraz mówię, przyszła kolej na case'a. No case'em tym mało prac było wykonywanych. I teraz jeszcze będzie mniej normalnie. New Holland został zakupiony i New Holland te wszystkie mniejsze prace wykonuje. Szczerze powiedziawszy, no to piszcie w komentarzach, którym case'em mam robić talerzowanko. Czy tym, czy tym większym. Może jeszcze jak się uda, no to na dniach mają przyjść wały posiewne. No bo wie, po rzepaku, rzepak trzeba będzie zwałować. No i a co do serii, no to myślę, jeżeli już skończę serię, no myślę, że zrobię do żniw następnych. I potem mam zamiar przejść na Hubertowice V1.2, tylko muszę je zrobić do końca. Czemu tego nie dam rady wybrać? Czemu tego się nie da zabrać? Stuwa. No i myślę, że no, na Hubertowicach będzie fajnie, tam może na dniach kiedyś tam wyjdzie ten odcinek, nie wiem kiedy, bo nagrywam, jest wtorek, to nagrywam farminga, ale nie wiem kiedy ten oto farming wyjdzie. No bo może wyjść w American w środę na MPK, jeżeli mi to się by udało. Boję tego case'a bez obciążnika, ale dobra tam. No, drift normalny. Tak naprawdę też John Deere'em miałem na żwirowni. A się to opanowało. Panie, bierz pan ten gnój. Nie mam krokodyla, nie chciało mi się go kupywać. Tam wziąłem same widły. Miało być z oborę wybierane. A co do prac no pożniwnych, no to może niedługo te orki jesienne to będą wykonywane Massey Fergusonem, który przyjdzie no nam na testy już w końcu.
Dobra, jestem. Miałem chwilowe cięcie. I byłem się A, no, Messi przyjdzie na testy w końcu. Długo oczekiwany, tylko ma przyjść jakiś, tylko jeszcze zastanawiam się nad modelem. Ale myślę, że jakieś 160 koni taki o Messi ma przyjść. No, a co jeszcze do ciągnika? No to jest fajny case'or używany. 160 koni chyba, taki używka CVT, no. Taki w miarę fajny. I nie wiem, czy nie będzie on zakupiony. Najprawdopodobniej będzie on chyba zakupiony jako główny ciągnik. A ten 85 zostanie sprzedany. I ten 140, którego mam, pójdzie podładować czołowy. A tamten, no po prostu, ten no co tutaj stoi na prawo, no zostanie sprzedany. Pokazuję rękami, ale no nie ma jeszcze tej kamerki. 1000 subów nie ma, nie ma kamerki. No się nie pojawi. Nie wiem, piszcie, którego mam case'a sprzedać, którego zostawić. No myślę, że ten 140, no nowy ciągnik jeszcze jest, więc no mam go sprzedawać to za bardzo, no na całą szerokość bierze to idealnie. Szczerze to ile jest nim powinienem iść? Dycha on idzie. Nie, 20 na godzinę to jest za szybko, tak 15 sobie ustawię. Nie, za szybko, 13, 12, nie. No tak o, z taką prędkością, nie, niech będzie 10 na godzinę. No i myślę, że no tego case'a troszeczkę większego przydałoby się wziąć może. Albo i nie, więc no się zobaczy. No tak jak mówiłem, case pali tą ropę ostro. Ostro, no przy swojej, no tylko, że on dużo robi, ale no za dużo pali jak na siebie. Żebym tu w ten kawałek to no, ostro gnoju wpierdolę. I to ile? Aż za dużo myślę. Już tu mniej wwalone jest niż tu będzie. Tylko, że no tam to rozrzucałem z prędkością 15 km na godzinę, a nie 10. No i za mało gnoju będzie. No i te lagi, ale to już w następnym odcinku powinno być naprawione.
Gilbercik, no taki rozrzutniczek sam raz myślał. Na to moje gospodarstwo wirtualne. Nie jestem taki jakiś tam w miarę wielki, czy tam w miarę taki mały. No jest taki idealny w sam raz. Bo większy to był ten rozrzutnik, a myślałem wozić no, oczywiście warfanką, tylko że warfanka trzymała byłaby tutaj. A ten case jest cud, malina, o w bruzdę wpadłem. Nie wiem, no myślę, no trzeba będzie jakiś ciągnik wymienić już ten. On dużo, za dużo pali. A nie chcę jakiegoś tam za bardzo innego kupywać. Zobaczymy, jak ten Massey się sprawdzi. No bo jak z tych, co oczywiście były na testach, no to najbardziej odpowiada oczywiście mi Zetor. No i Zetor, jeżeli no zobaczymy, jak się Massey wypali. Czyli Massey Ferguson no, na testach wypadnie pomyślnie, no to będziemy myśleć nad Massey Fergusonem jako następnym ciągnikiem. No bo tamten to jak tamten. A jak nie, to by był Zetor, no bo John Deere no mi się nie wpasował. John Deere był taki... Nie podobał mi się on. Po prostu wolałbym tego mieć Zetora niż tego John Deere'a kupywać, ale myślę, że to tam. Żebym musiał zainwestować trochę w tego Zetorka. W Gilberta. 30 tysięcy ponad mnie kosztował, ale trzeba było go kupić. No. No jeszcze trzeba te jechać. Po nawozy najprawdopodobniej. I nasiona rzepaku jeszcze. Nie mam jeszcze, trzeba będzie jechać przywieźć. Trzeba posiać ten rzepak jak najprędzej. Dobrze go znawozić i opryskiem dać. Posiewnie. Przedsiewnie trzeba będzie najprawdopodobniej nawóz puścić. I się zastanawiam nad siewem, no po prostu w oranę. Mam bronę tą aktywną, mówię tam, więc agregat niepotrzebny będzie, ale bo myślę, no agregat mam szeroki.
Będzie może jeszcze Massey Ferguson na testach, no to by się Masseyem siało, a case by poszedł pod agregat. Byłaby szybkoza. No, myślałem, że tego obornika tu trochę przywiozę, ale no. Mi się wydaje go dużo, ale no. Nie wiem, czy to pole mi starczy go. Nawet nie wiem, ile to odcinek będzie trwał, bo nawet nie sprawdzałem. I nie wiem, kiedy on wyjdzie. Czy on wyjdzie w środę, czy on wyjdzie w czwartek. Nie wiem. Był przestój na kanale. Ale no naprawdę nie wiem, kiedy ten odcinek wyjdzie. Takiego case'a by się nagrało, wiem, gdzie on jest. Nie chcę, kurczę mać. Bym wysypał tego obornika. Jednak krokodyl może byłby i lepszy. Mógłbym ten obornik lepiej wziąć. Bym zacisnął i by poszło. Czemu tylko do 45% mi bierze? Nie wiem. No zobaczę. Tu trochę na tych dwóch gromadach jest tego wywiezionego obornika. Sprawdzimy, jak to pójdzie teraz. Teraz nam wzięło idealnie. Myślę, że ten rozrzutnik rozwiozę i to będzie tyle z odcinka. A resztę sobie poza odcinkiem rozwiozę. No bo się tu nie chcę zbyt długiego odcinka, bo to renderowanie, wrzucanie, tam wrzucanie to jest tam do godziny mam wrzucony odcinek. Nie chce mi się potem tego i innych rzeczy tych robić. Renderowania w szczególności. 15 na godzinę, prędkość, wałek, dobra, tak sobie przytniemy przez środeczek się. Myślę, że tu obornika tu nie pójdzie zbyt wiele. Ten kawałek nie jest taki jakiś za wielki. Nie jest on tu za wielki.
Ten rozrzutnik jest wąski, a długi. Szkoda, że nie ma takiego tytana, co ja mam. Może jak ktoś umie robić modele i ogląda do tego momentu, niech mi powie. Ja bym zrobił foty na teksturki, a żeby taki rozrzutniczek powstał do farminga 15. Byłoby fajnie, no bo naprawdę mój rozrzutnik jest ten metal fach, on jest no dosyć podobny do mojego, ale no nie jest taki sam. A myślę, że na to pole jeden rozrzutnik, no i pole zgnojone. To nie jak tamten kawałek, że tam to poszło tych warfamek z 10. 4,5 tony każda, to tam. I tam to zgnoję z pryzmy. Przy oborze od razu waliłem. Myślałem, że no, jak mam tą warfamką na odcinku wozić, no bo to by było tyle wożenia. Motovlog był w niedzielę, wyszedł. Myślę, że w następną niedzielę nagram kolejnego motovloga, jeżeli będzie pogoda, bo dziś jest wtorek, no to śnieg sobie padał. Może trzeba jakoś tam podjechać. Użyję case'a strącił. Jest manewrowanie na tych działkach, ale no. Tu najgorsza będzie orka. I na tym odcinku to nie będzie najprawdopodobniej. Może tu orka będzie nagrana. Trzeba będzie od tej strony odorywać wszystko. Fu, cholera. A może. No bo było orane od tej, od tamtej. To tu te bruzdy są wszystkie, więc no, na dzisiaj koniec. 10 łapeczek pod odcinkiem i lecimy z kolejnymi odcinkami, kurwa, z typowej polskiej wsi V3. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli oglądałeś do momentu, umiesz zrobić mod rozrzutnik, szerokość, no to tam dobrze. Jeżeli umiesz te mody robić, chciałbyś mi pomóc, napisz do mnie na Facebooku, link w opisie. Ja ci na teksturki dam, oczywiście. Teksturki na rozrzutnik bym dał, wtedy ktoś by ten rozrzutnik dla mnie zrobił. Dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się do następnego odcinka.